No tutaj Pitagoras Potężny w kolejnym odcinku z Myrykwatorem zaprasza.
O!
Poprzednio się troszeczkę, poprzednio to były takie różne dziwactwa, robiliśmy łatwe rzeczy, a teraz tak. Ty w takim razie dostajesz łatwe misje. Ty robisz bibliotekę i jedziesz na świni. A ja w tym czasie no i możesz też posłuchać muzyki, bo chyba dam ci płytę, co nie?
Jak to? Musimy zdobyć papier, a my nie mamy hodowli tych.
Aktywuj portal do kresu, czyli trzeba znaleźć twierdzę, co nie? O, jest coś dla mnie!
Ale wiesz, że na razie tego nie zrobimy.
Znajdź żelazo, złoto i redstone.
Ja zaraz zginę, pomóż mi.
Z tego, że zginiesz. Mogę ciebie dobić, ale tego nie zrobię.
Nie możesz, bo jest.
Bo wyłączyłem PvP, ha, ha, ha. Nieważne. Liczy się tylko to, że ja muszę znaleźć sobie jakąś kopalnię.
A ja sobie będę tutaj siedział kukucnięty i będę czekał, aż coś wyrośnie. Czemu ta sadzonka melona tak szybko wyrosła, a dyni jeszcze nie drgnęła?
Bo melony zawsze szybciej rosną. Będę przy brzegu szukał jakiejś kopalni, to może jakąś znajdę, bo przy brzegu...
O hej! O hej! Pitagoras, dasz mi coś do jedzenia?
A miałeś to naprawić!
Ale ja nie chcę zginąć!
Chwila! Zostało mi... Całe jedzenie straciłem!
Gdzie usłyszałam bąka?
Nie wiem. Nieważne. A! Jedzenia nie wziąłem, nie! Wracam się do domu, wracam się do domu.
Masz dwie czekoladki.
Wow, tutaj wszystko można niby zjeść. Nie! Nie mogę już sprintować, ja nie mogę zginąć!
Ty patrz, jak ja do kaktusu, to nie tracę. Nie traciłem. Okej.
Szybciej, nie rośnijcie! Muszę coś zjeść, muszę coś zjeść. Chwila, chwila, chwila. Nie, nic nie nic nie.
Ja też muszę coś zjeść, patrz.
Wiem, ciasteczka!
Okej, nie ruszam się. Bo jak tylko teraz drgnę, od razu.
Nie musisz już drgać.
O nie, nie mogę umrzeć koło kaktusa, no bo mi się jeszcze jakieś rzeczy.
A!
Muszę daleko od kaktusa.
Tak, bo jak już...
Okej, tutaj mogę ginąć.
Bo jeśli oglądaliście serię filmów, którą robimy razem na...
Ale dziwna gęba.
Nie przeklinaj może, co?
Gdzie ja?
W każdym bądź razie to... A! Miałem ciasteczko zrobić! A! Ciasteczka, szybko! Tak, ciasteczka! Ciasteczka, ciasteczka, ciasteczka!
Nie no. Ty masz szczęście.
Mam 8 ciasteczek, trochę powiem.
Wiesz co?
Co?
Mi się wydaje, że coś do zwierząt z moich rzeczy wpadło.
A mi się zdaje, że do kaktusa. Je, mam jeszcze jedno ciasteczko!
Nie, kaktus już jest też tam.
Jestem mistrzem, mam jeszcze jedno ciasteczko. Kość znowu, kwarc, one powder.
Uuu.
Dobra, następnym razem już robimy trochę chyba na normalnym. Tak, bez tak zwanego tekstur paka.
Hard.
Bez żadnego teksturpaka, po prostu, następnym razem. To jest po prostu niemożliwe.
Okej, to dasz mi te obiecane drewienko?
Drewienko, ty mi... No, nie, nic ci nie obiecałam po pierwsze, a po drugie, że ty mi jeszcze ukradłeś te dwa drewna z tamtego drzewa.
Jestem zły, nie?
No jesteś zły, jesteś, ja usłyszałam to, wiesz?
Ty! Cały czas miałem tutaj Cały czas miałem tu... A nie, to deski. A na deskach mogą rosnąć? Te kokoa?
Nie.
A żebyś wiedział, że nie.
Wow.
A żebyś wiedział, że nie.
Nie no weźcie, nie mam nic do jedzonka, <laughs> jedzenia. Muszę sobie szybko... Wiem! Nie, pamiętam już, co mieliśmy zrobić.
Patrz, ile już zrobiliśmy misji.
Już pamiętam, co mieliśmy zrobić!
A ja mogę zrób basen, obiecałeś w następnym odcinku i tego nie zrobiłeś.
Nic nie obiecałam, nie kłam. Po prostu nie kłam.
Ale nie, mówiłeś tak.
W każdym razie, o nie, zaraz się ściemnia. O nie, szybko. Ty, gdzie jest druga krowa?
Mówiłem, że uciekła, a ty mnie nie chciałeś słuchać.
No bo po co słuchać? Nie, co teraz? Chwila, nie mogę sprintować, bo jeszcze stracę jedzonko. Nie, nie, co teraz zrobię, co ja teraz zrobię?
Okej, w takim razie zabij.
Dobra, ponieważ ten odcinek będzie trochę krótszy.
Jedź na świni.
Wiecie, ten odcinek będzie trochę krótszy, bo takie różne dziwaczne rzeczy, więc zakończę go gapieniem się w słońce.
To i teraz kończymy? Nara.